Cisza. W moim zawodzie to rzadkość. Cisza znaczy, że coś się zbliża, ale jeszcze nie wiadomo co. Siedziałem przy biurku, gapiąc się na papierosowy dym, który tańczył w blasku latarni za oknem. Zegar tykał jak metronom niepokoju. I wtedy trzy stuknięcia. Drzwi. Weszła. Czerwień płaszcza przecięła szarość pokoju jak nóż przez mgłę. Nie powiedziała od razu, kim jest. Ale to nie było ważne. Wiedziałem, że niesie kłopoty. Tylko takie osoby trafiają do mnie o tej porze. Powiedziała, że zaginął jej brat. Muzyk, wrażliwy typ. Zostawił wiadomość. Jedno słowo, echo. Nie lubię zagadek bez pytań. Jeszcze mniej lubię odpowiedzi, które boją się ujawnić. Pojechałem do jego mieszkania. Artystyczny nieład, pachnący kurzem i samotnością. Pianino, niedokończone nuty, kaseta leżąca na stole. Na etykiecie Echo siedem. Wziąłem ją ostrożnie, jakby trzymała sekret, który mógłby mnie oślepić. Z tyłu symbol, oko wpisane w fale dźwiękowe. Włączyłem taśmę u siebie w biurze. Jeśli to słyszysz, jestem bliżej niż myślisz, ale nie mów nikomu, oni słuchają. Nawet cisza ma uszy. Głos był zniekształcony, jakby bał się być rozpoznanym, ale nie był martwy, jeszcze nie. Usiadłem z powrotem, zamieszałem w zimnej kawie, zanotowałem jedno słowo, echo. I zrozumiałem. To nie była tylko wiadomość, to było wezwanie. I ja już odpowiedziałem.